Będą pytania, czy to na święta. Nie, słuchajcie, to nie na święta. Na święta będę piekła na świeżo w poniedziałek. Dzisiaj kawusia z innym widokiem, z widokiem na ogród. Wczoraj Pałac Kultury, ale znacznie bardziej wolę swój widok. Patrzcie, jak wiatr nam poprzewracał lampę, ale ostatnio wieje u nas okropnie. Na obiadek dzisiaj u nas spaghetti, bardzo szybki obiad, bo każdy poza domem w pół dnia. I wzięłam się też za podzielenie i mrożenie mięsa. Kupiłam już dzisiaj. Będę robiła na święta roladę serową i sobie to po prostu zamrożę. Nie chce mi się już w poniedziałek biegać po sklepach.